Myślałam kiedyś zdobędę świat, co drzwi przede mną już otwiera. To kwestia dni, no może lat. W papierach sukces i kariera. Mówili talent, mówili wdzięk, mówili wejdź otwartą bramą. Wśród ofert rozejrzałam się, wybrałam, chcę być mamą. Jestem mamą, to moja kariera, jestem mamą. Na zawsze od teraz jestem mamą. To premia, to awans, jestem mamą. Już zatwierdzony mój biznesplan. Wiem, po co grać, co dzień się budzić. Ambicje niesłychane mam. Wychować ludzi chcę na ludzi. Do tego talent, do tego wdzięk, do tego serce, ręce i głowa. Choć kroki czasem myli lęk, powtarzam wciąż od nowa. Jestem mamą, to moja kariera, jestem mamą. Na zawsze od teraz jestem mamą. To premia, to awans, jestem mamą.
Jesteś mamą, to twoja kariera, jesteś mamą. Na zawsze od teraz jesteś mamą. To premia, to awans,
jestem mamą.
Dzień dobry, witam Państwa. Dzisiaj spotkaliśmy się w Barnimiu na festynie zorganizowanym z okazji Dnia Dziecka. Dzisiaj mamy tutaj występ zespołów lokalnych, tak? Mamy występy różnych artystów, mamy też dzieci ze szkoły, chór przyjechał ze Szczecina. Także wystawiła się też prężnie gastronomia, są tutaj koła gospodyń wiejskich wystawione, mamy Drawieński Park Narodowy namiot, mamy namioty z Nadleśnictwa Drawno, gdzie tam każdy pokazuje swoje działalności. Straż Pożarna pokazała tutaj OSP Brzeziny, za co serdecznie dziękuję, pokaz swojego nowego nabytku, tak, tego wozu strażackiego, który żeśmy w tym roku nabyli.
Konkurs polegał na tym, że dzieci umieszczały zdjęcia ze swoją mamą na portalu społecznościowym Drawieńskiego Ośrodka Kultury i przez tydzień mogli Państwo polubiać te zdjęcia i zwyciężały te, które miały właśnie najwięcej polubień klikniętych przez Państwa. I kochani, pierwsze miejsce w tym konkursie na zdjęcie z moją mamą zajęła Nikola Sroczyńska. Zdobyła 165 polubień. Brawo, Nikola! Kochani, a drugie miejsce w naszym konkursie zajął Antoni Kiełtyk. Zdobył 154 polubienia. Trzecie miejsce, kochani, zdobył Michał Trzaskawka, który otrzymał 108 polubień, kochani.
Dziś wesoły jest dzień, dziś radości jest czas. Jezus z nami tu jest, Pan jest wśród nas. Dziś wesoły jest dzień, dziś radości jest czas. Jezus z nami tu jest, Pan jest wśród nas. Śpiewajmy wszyscy Panu na chwałę. Połączmy głosy duże i małe. Bo Pan jest tu, chwalmy Pana. Pokłon złóżmy Mu, bo Pan jest tu. Dziś wesoły jest dzień, dziś radości jest czas. Jezus z nami tu jest, Pan jest wśród nas.
Dziś wesoły jest dzień, dziś radości jest czas. Jezus z nami tu jest, Pan jest wśród nas.
Kochani, musimy to zrobić szybko i sprawnie, bo pogoda nam wytrzymała dość długo i miejmy nadzieję, że tak jeszcze będzie przez te pół godzinki. Uwaga, maszyna losująca, losuje, losuje. Uwaga, co tu jest napisane?
No, chciałbym podziękować też tutaj organizatorom, tak tutaj ci, co przyjechali, co się wystawili, wystawcom różnym, za to, że wsparli ten w takiej dobrej wierze ten nasz tutaj festyn rodzinny, taki można nazwać, z okazji Dnia Dziecka. Dziękuję.